Cześć, z tej strony Mikołaj z firmy four M Detailing, gdzie dzisiaj ogarniemy sobie reflektory w tym oto Seacie. Będziemy pracować na systemie Kovax, ale o tym zaraz. Tutaj mamy skrzyneczkę, naszą maszynę oraz papierki. Pierwsze co, to sobie montujemy naszą maszynę. Jest to Kovax Proma X, z tego co pamiętam. Do tego montujemy przekładkę. Tutaj mamy przekładkę. Zaczniemy sobie od gradacji K czterysta, skończymy na K trzysta, no ale to przejdziemy do tego. Montujemy papierek K czterysta. Auto mamy już oklejone. Ja sobie jeszcze podociągam folię, pozawijam sobie pod lampę, żeby nie przeszkadzała. No i płynnie przechodzimy do polerowania. No, przechodzimy do szlifowania kloszy. Na maszynie mam papierek. Na maszynie mam papierek K cztery. Maszyna chodzi oto w ten sposób. No i działamy. Lampa wymatowiona, przechodzimy na K czterysta i próbujemy dalej. Zakładamy teraz gradację K osiemset i jedziemy dalej.
Po K osiemset już wygląda to w miarę gładziutko. No wiadomo, lampa już nie będzie jak nowa, bo jest mnóstwo żarów, odprysków. No ale jak myślę, że jak na ten wiek tego auta będzie igła. Przechodzimy na K tysiąc pięćset. Do gradacji K dwa tysiące i K trzy tysiące zmieniamy przekładkę na miękczejszą. No i działamy. Mamy wyszlifowane po K dwa tysiące, wjeżdżamy z K trzy tysiące i przechodzimy do polerowania. Przechodzimy do polerowania pasta tnąca, maszyna piętnastka. I finalnie lampy prezentują się tak.
Uh.